Ten gość był szaleńcem nie do podrobienia. Widać to jak byk. Jego dom to Nowy Jork, a konkretnie Bronx, choć urodził się na Manhattanie. To pierwszy pogromca najlepszego pięściarza w historii, Sugar Raya Robinsona. Potrafił przyjąć tyle ciosów, że szczęka opada, a jego życiorys zainspirował Martina Scorsese do nakręcenia jednego z najwybitniejszych filmów sportowych w dziejach.
World's middleweight champion, Jake LaMotta.
W ciągu trwającej 13 lat kariery stoczył 106 pojedynków. Tylko jeden przegrał, leżąc na deskach i to w czasach, kiedy trzeba było się bić co 2 lub co 3 tygodnie. Kumpel nowojorskich gangsterów, kabareciarz oraz ojciec sześciorga dzieci z kilku różnych małżeństw. Jeden jedyny byk z Bronxu, Jake LaMotta. Gdy w Europie i na Pacyfiku trwała jeszcze wojna, w Stanach Zjednoczonych trwała inna, w wadze średniej. Pomiędzy Jake'em LaMottą a Sugar Rayem Robinsonem,
Final round. Fight!
którego lata później uznano za pięściarza wszechczasów. To właśnie te potyczki przyniosły wściekłemu bykowi światową sławę. To były walki z gatunku tych, w których potężne bomby co rusz spadają na jedną lub na drugą twarz, a krew bryzga na lewo i prawo. Pierwszy pojedynek w 1942 roku Nowojorczyk przegrał, ale drugi rok później udało mu się wygrać. Ku zdziwieniu wszystkich oprych z Bronxu wypunktował niepokonanego dotąd 22-latka. Obaj dżentelmeni mieli przyjemność prać się ze sobą aż 6 razy. Do historii przeszła masakra w walentynki. Ray Robinson bił LaMottę tak mocno i tak precyzyjnie, że nie sposób było na to patrzeć. Jake jakimś cudem nie dał się powalić. Między sportowcami nie było przesadnie złych emocji. Mało tego, Sugar był świadkiem na szóstym weselu wściekłego byka.
Trzej najmocniejsi przeciwnicy, z jakimi walczyłem, to Sugar Ray Robinson, Sugar Ray Robinson i Sugar Ray Robinson. Tak wiele razy z nim walczyłem, że dziwię się, że nie mam cukrzycy.
Inną, wciąż rozpamiętywaną potyczkę Jake LaMotta stoczył w 1949 roku. Pokonał wówczas wielkiego, aczkolwiek powoli wycofującego się ze sportu Francuza Marcela Cerdana. Triumf przyniósł mu upragniony pas mistrza wagi średniej.
A jeśli chcesz być na bieżąco i kręcą cię sportowe typy spod ciemnej gwiazdy, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Nie zapomnij także o wciśnięciu dzwoneczka, który powiadomi cię o wszelkiego rodzaju nowościach. Dość tej autopromocji. Wróćmy do meritum. Jake LaMotta był absolutnie wybitnym pięściarzem, ale nawalał na całej linii w życiu prywatnym. Po zakończeniu kariery wściekły byk ubzdurał sobie, że będzie komikiem, showmanem. Otworzył więc własny lokal w Miami, w którym to mógł zabawiać swoich gości. Zabawiał się także on sam, często w towarzystwie niepełnoletnich dziewcząt. Amerykanin zaczął pić i bić żonę. Reakcję łańcuchową wywoływało choćby jedno niewłaściwe spojrzenie innego faceta na wybrankę byłego już pięściarza. Policja ścigała go za czerpanie korzyści z prostytucji. Jake trafił do więzienia.
The Bronx Bull, the Raging Bull. Let's hear for the great Jake LaMotta, ladies and gentlemen.
Pijąc na umór, bijąc się i wywracając cały swój świat do góry nogami, Jake LaMotta nieświadomie pisał scenariusz do jednego z najważniejszych filmów w dziejach. W 1980 roku do kin trafił Wściekły Byk w reżyserii Martina Scorsese, speca od zgłębiania nowojorskich historii. Tytułową rolę zagrał Robert De Niro. Obraz okazał się hitem absolutnym. To dramat sportowy, czarno-biała biografia nieugiętego zawodnika. Filmowe spojrzenie głęboko w oczy szaleńca. Raging Bull to także jedna z najwybitniejszych transformacji aktorskich, która przyniosła zresztą De Niro Oscara.
The winner is Robert De Niro, The Raging Bull.
Gwiazdor nie grał LaMotty, on po prostu nim był. Akademia wyróżniła produkcję także za montaż. Ciekawostką jest, że byk z Bronxu pracował na planie. Ponoć bardziej przeszkadzał niż pomagał. Według ekipy ciągle nachodził Martina Scorsese, usilnie przekonując, że to on powinien zagrać główną rolę. Nie Robert De Niro, a niemal 60-letni wówczas Jake LaMotta. Kuriozum!
Film mnie zasmucił, nie wyglądałem w nim za dobrze, ale później zrozumiałem, że to była prawda. Tak było, nie byłem dobrym draniem.
Legendarny pogromca Sugar Raya Robinsona zmarł w 2017 roku. Mimo tylu potężnych uderzeń, które blokował głównie szczęką, skronią i podbródkiem, mistrz świata wagi średniej przeżył ponad 90 lat. Do ostatnich dni trenował boks. Jeszcze parę lat temu podstarzały Jake chwalił się w internecie nagraniami, na których widać, jak walczy z cieniem. I nie ma cienia wątpliwości, że wściekły byk miał w sobie ten pierwiastek ringowego czarodzieja.
Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobało oraz czyje historie chcielibyście poznać w bliższej lub dalszej przyszłości. Do usłyszenia. Cześć!